O, uczta wigilijna jest.
Tak, Biba. Dzień dobry.
Ja z opłatkiem.
No, do Krzysztofa.
Do Krzysztofa.
A jaką ty chcesz kolendę?
W żłobie leży.
W żłobie leży? To poczekaj, ja poszukam. Moment. O, tu jakaś jest. Pewnie reklama pierwsza, czy nie?
W żłobie.
Jeszcze nie, czekaj.
A co, na głośnik, tak?
No, tutaj dałem. O, masz, będziesz słyszał.
W żłobie leży, któż powierzy kolędować małemu.
Wierzy kolędować małemu Jezusowi
Jezusowi, Chrystusowi,
Chrystusowi nam
maleńkiemu.
dziś nam narodzonemu.
narodzonemu. Duszkowie, przybywajcie.
Pastuszkowie, przybywajcie, Jemu wdzięcznie przygrywajcie, jako Panu naszemu.
Przybywajcie Panu naszemu.
Kurde.
Pastuszkowie, przybywajcie, Jemu wdzięcznie przygrywajcie, jako Panu naszemu.
Owie przybywajcie, przybywajcie, jako Panu naszemu.
Naszemu.
My zaś sami z piosneczkami za wami pośpieszymy, a tak tego maleńkiego niech wszyscy zobaczymy.
Takiego wszyscy
Jak ubogo narodzony, płacze w stajni położony, więc go dziś ucieszymy.
jako Panu naszemu. Pastuszkowie przybywajcie, wdzięcznie przygrywajcie go Panu naszemu.
Jak
Może wśród nocnej ciszy, to ja może też znam.
Co?
Wśród nocnej ciszy może Krzysiek. Bo wśród nocnej ciszy to każdy chyba zna. Nawet chyba ja. O, wśród nocnej ciszy jeszcze zaśpiewamy i starczy tego śpiewania. O, zaraz momencik.
Wśród nocy
Czekaj, zaraz ja włączę. Moment.
Wśród nocnej ciszy głos się rozchodzi.
Nocnej ciszy rozchodził.
Wstańcie, pasterze, Bóg się wam rodzi. Czym prędzej się wybierajcie do Betlejem, pospieszajcie przywitać Pana.
Prędzej wybierajcie Betlejem,
Czym prędzej się wybierajcie do Betlejem, pospieszajcie przywitać Pana. Poszli znaleźli dzieciątko w żłobie, z wszystkimi znaki danymi sobie. Jako Bogu cześć mu dali, a witając zawołali z wielkiej radości.
Zawołali wielkiej radości.
Jako Bogu cześć mu dali, a witając zawołali z wielkiej radości.
Bogu cześć
Ach, witaj, Zbawco, z dawna żądany,
dany
tyle tysięcy lat wyglądany.
tyle tysięcy lat wyglądany.
Na Ciebie króle prorocy czekali, a Tyś tej nocy nam się objawił.
Czekali, a tyś tej nocy
Na Ciebie króle prorocy czekali, a Tyś tej nocy nam się objawił.
prorocy, a tyś tej nocy nam się objawił.
I my czekamy
Czekamy na ciebie, Pana.
na Ciebie, Pana, a skoro przyjdziesz na głos kapłana, padniemy na twarz przed Tobą, wierząc, żeś jest pod osłoną chleba i wina.
Skoro przyjdziesz, kapłana, na twarz przed tobą, żeś jest pod osłoną chleba i wina.
Padniemy na twarz przed Tobą, wierząc, żeś jest pod osłoną chleba i wina.
Przed tobą osłoną chleba i wina. Dziękuję, Krzysztof. Gdzie pasterze, Bóg się wam rodzi. Czem prędzej się wybierajcie do Betlejem, spieszajcie przywitać Pana. Daj ten głośnik już tutaj. Damy my sobie.
Co to jest?
Chciałeś, Krzysiek, nowy telefon w prezencie od Mikołaja. Otworzyć tobie, pomóc? Daj. O.
O.
Ciebie prorocy czekali, a tyś tej nocy. O kurczę. Masz o taką wyciąg. To duży taki, Krzysiek. Tam masz ładowarki, kabelki wszystkie są.
Mhm.
A telefon to ja ci przełożę może kartę do tego nowego, czy nie?
Co?
Uruchomić ci ten nowy telefon?
No.
To daj. To musisz dać mi stary, ja przełożę tobie kartę. Czekaj, ja tylko postawię ten. Kurde. Nie ma miejsca. Aż.
Ale to nieczynne. Kartę musisz przełożyć, tak?
Tak, kartę muszę przełożyć. Czekaj, troszkę ściszę. Daj ten stary. Stajenki do Jezusa i panienki powitajmy. Matkę Jego, maleńkiego i Maryję. O patriarchu, co się ogłoszony, pragniony. Rafał dzwoni. Chcesz porozmawiać z Rafałem?
Co?
Rafał dzwoni. Chcesz z Rafałem porozmawiać?
No tak?
Co?
No.
Czekaj. Kurna. Halo, halo.
Cześć Jacek, widzę, że u Krzyśka jesteś chyba teraz.
Tak, jestem u Krzyśka.
Ty, bo ja też przyjechałem na moment. Ja może na moment zajdę, bo ja potem do niego chciałem zajechać o 16.
No to chodź, wejdź.
To drzwi otwarte, nie? Bo ja klucz do bramki mam, to zaraz wejdę, no.
Dobra, chodź. No, na razie.
Co, Rafał?
Tak. Mhm.
Co, przyjedzie?
Zaraz będzie, tak.
To musisz otworzyć pójść.
Zaraz.
O, już jest. Już jest.
No to dobrze.
A ty drzwi zamknąłeś?
Zaraz ja otworzę. Siedź grzecznie, czego ty dyskutujesz? Boże.
Wśród nocnej ciszy.
A dzień dobry, Krzysztofie. Dzień dobry. O, uczta wigilijna jest.
Tak, Biba. Dzień dobry.
A, ja z opłatkiem.
No, do Krzysztofa.
Do Krzysztofa. I do ciebie, Jacek.
A no dobrze.
Zaraz się podzielę tutaj uroczyście na filmie.
To z Krzyśkiem, proszę się podziel.
No. Zaczynamy od gospodarza, tak?
Tak.
Ojej, upadł na ziemię, trzeba podnieść. No nie wypada, żeby upadał na ziemię opłatek. Krzysztofie, wszystkiego najlepszego. Zdrowia, zdrowia, zdrowia i jeszcze raz zdrowia.
Dziękuję.
Bo pieniędzy to Krzysiek to akurat ma.
Dziękuję. Dziękuję.
Tylko ze zdrowiem. Proszę. O. Jacku, wszystkiego najlepszego.
Dziękuję również tobie, wesołych świąt życzę.
Zdrowia, zdrowia, cierpliwości, cierpliwości, cierpliwości.
O, potrzeba.
Cierpliwości. Tak jest.
Wesołych świąt.
Sławku, wszystkiego najlepszego.
Czemu ty nie przyjedziesz?
A no przyjechałem przecież na święta, mówiłem.
Ale tak, czemu nie przyjedziesz, Rafał?
A dzisiaj przyjadę, bo ja prezent dla ciebie, Krzysiek, mam, tylko nie wziąłem jeszcze teraz.
Co?
Prezent mam dla ciebie. Blender chciałeś.
To czemu nie przywiozłeś?
Bo ja jadę z jednego nagrania jeszcze na inne nagranie. Po 16 u ciebie będę pewnie.
A przywieziesz?
Tak, no. Prezent dla ciebie, no.
Proszę, Krzysiek, działa.
Telefon działa.
Nowy telefon, proszę, masz.
O, to numer nowy ma, tak?
Nie, ten sam.
Numer ten sam, na szczęście.
Tak, tak.
Aha.
Czym chata bogata? Częstuj się, Rafał. Może się napijesz.
No to nowy telefon, tak?
Tak, to nowy telefon. Zaraz tobie stary dam.
Ale akurat, czekaj, rybka, to śledzik jest, tak?
Tak, bezmięsny.
Tutaj. Rybka z kolei po grecku pewnie.
Rybka po grecku.
No, a tu jakieś paszteciki?
Z tym, z pieczarką.
A, no to wegetariańskie i pierogi pewnie z kapustą i grzybami.
Z kapustą i grzybami, tak.
To wegetariańskie, no.
No, możesz.
A co Krzysiek dostał w prezencie?
Telefon nowy. No.
<laughs> A bo chciał, no tak.
<laughs> Bo tak chciał.
No wszyscy go pytali, co chce.
Chciał, no to ma. No.
Chciał telefon, dostał telefon, no.
A my słuchamy kolęd i tak.
Telefon, to sprawa.
A jak to odblokować?
Tak jak w tamtym, Krzysiek. A weź pokaż mu, Rafał.
No.
Na zielonym, tak?
Pokaż.
Pewnie gwiazdka i coś tam pisze, jak naciśniesz. Zobacz, to ci mówi, odblokuj. To tu pewnie trzeba ten przycisk pod napisem odblokuj nacisnąć. Jeszcze raz, o. O, teraz wciśnij. Co tam było? Teraz wciśnij. Gwiazdkę chyba.
Wciśnij, odblokuj, jeszcze raz. A, i wciśnij gwiazdkę. Szybko trzeba. O, i już masz odblokowane pewnie. Tak? Tak. No. Czyli musisz tutaj czytać, co ci pokazuje, nie? Jak zablokowane. Ty może zdjąć tą blokadę Krzyśkowi. Da się jakoś?
A nie, bo będzie wciskał.
Przypadkiem?
No.
No.
A stary gdzie?
Zaraz ja tobie oddam, tutaj leży.
Znaczy to, że Krzysiek nie może dzwonić, to okej, akurat ważne, że <laughs> otwierał telefon.
No.
<laughs>
Będzie odbierał. Podoba się telefon, Krzysiek?
Tak. A jak tu odblokować?
Nówka sztuka. No kurna.
To patrz, jeszcze raz, Krzyśku, patrz. Naciskasz jakiś przycisk, nie?
Tak.
I tu masz napis odblokuj.
To tu.
I musisz nacisnąć przycisk pod napisem. No, naciśnij. No, jeszcze raz. O, odblokuj, tak, tu, tak.
Tu. Tutaj, tak?
I co pisze? Teraz wciśnij, gwiazdka była. Jeszcze raz zobacz. Teraz wciśnij gwiazdkę. To musisz wcisnąć jeszcze gwiazdkę wtedy.
A, gwiazdkę.
Ale to, patrz, musisz to tak szybko zrobić, widzisz? Kurna, to za trudno dla Krzyśka będzie.
To weź mu to wyłącz.
<laughs>
Bo ja nie będę tu jeździł non stop.
To telefon jest taki, wiecie, dla seniorów specjalna wersja. Jak ktoś tam, bo to za skomplikowane smartfony, tam ekrany się blokują, przesuwają, uciekają potem gdzieś i tak dalej, nie?
Krzyśku, a jaki ty prezent masz dla mnie? Co masz w prezencie mi?
Zdrowia?
A życzenia? To już zaraz życzenia to będziemy sobie składać, będziemy dzielić się
Zdrowie? Zdrowie?
Co?
zaraz będziemy dzielić się opłatkiem, spokojnie, wtedy będziesz życzenia mi składał. Ale co masz mi w prezencie?
No na razie nic nie mam.
No a jak to tak?
A mówiłeś, że coś z dużego pokoju, z zimnego będzie mógł sobie wybrać.
Co?
Że z zimnego pokoju coś będzie mógł wybrać. Na prezent. Taki film oglądałem.
No było.
I jak zaakceptujesz, to będzie mógł wziąć jako prezent. Może niech poszuka sobie Jacek czegoś w zimnym pokoju.
Nie.
Może coś mojego znajdzie. <laughs> Multitulak na przykład kiedyś mi zginął z samochodu, to może się znajdzie.
Zobaczę co. Może kupię coś.
O.
A pojedziesz do sklepu?
Co?
Do sklepu pojedziesz?
Nie. Może kierowca przywiezie, zamówię.
Nie, Krzysiek, ja nie chcę nic.
Ale przez internet może Krzysiek zamówić.
Ja wszystko mam. Nie, dziękuję.
A co byś chciał Jackowi dać, Krzysiek? Jak myślisz? Zaraz ja szukam jak to u tego, nie? Co myślisz, że Jacek by chciał na prezent?
Co?
Co myślisz, że Jacek na prezent by chciał? Jak myślisz?
Co chcesz?
A co byś mi kupił?
Co ty byś kupił? Czy się domyślasz może na przykład, co on by sobie życzył? Buty, samochód, mieszkanie, hotel.
A co chcesz?
Hotel może.
Może hotel, no.
Co?
Hotel może byś kupił Jackowi. Hotel, bo kiedyś mówiłeś, że on dwa hotele ma.
Czekaj, trzeba aparat mu nałożyć, kurna, ale to zaraz.
No.